W zakresie wiary w Jezusa Chrystusa nie ma miejsca na neutralność. W sprawach boskich nie można oscylować pomiędzy dwiema stronami. Jeśli chodzi o służenie Jezusowi Chrystusowi, nie można siedzieć z założonymi rękami. Pan nie toleruje letniości. Albo jesteś żarliwy dla Pana i płoniesz dla Niego pasją, albo jesteś obojętny i odrzucasz Go. Nie ma złotego środka. Jeśli deklarujemy się naśladowcami Chrystusa, nie możemy być ambiwalentni. Musimy postawić wszystko na Niego, aby mógł się do nas zbliżyć i dać nam to, czego potrzebujemy do innego, ale satysfakcjonującego życia. Rozważ słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza godzina szósta dwadzieścia cztery, nikt nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo jednego będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie można służyć Bogu i niczemu innemu. Nie możesz służyć Bogu i swojej karierze, aprobacie innych ani swoim nałogom. Jeśli nie jesteśmy w pełni oddani Bogu, nie jesteśmy Jego prawdziwymi naśladowcami. Pod wieloma względami bycie apatycznym chrześcijaninem jest gorsze niż niebycie chrześcijaninem w ogóle. Posłuchaj niezłomności słów z Księgi Objawienia trzy, piętnaście myślnik szesnaście, gdzie jest powiedziane: znam uczynki Twoje, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Chciałbym, żebyś był zimny lub gorący. A ponieważ jesteś letni i nie są ani zimne, ani gorące, wymiotujcie, będę do was mówił z moich ustęp. Jeśli naprawdę rozumiesz powołanie, jakie daje Jezus, masz wybór. Całkowicie oddaj Mu swoje życie i pozwól Mu się przemienić i błogosławić, albo upieraj się, że robisz wszystko po swojemu i zostawiasz Boga na drugim planie. Święci mają wybór, poddać się lub zbuntować, pokłonić się Chrystusowi lub diabłu. Nie ma innej opcji, jesteś w tym czy innym obozie. Nie można być w obu jednocześnie. Warto rozważyć jeszcze inną perspektywę, dwoistość życia. Istnieje twoje postrzeganie siebie i jest postrzeganie ciebie przez innych. Są tacy, którzy cię lubią, kochają i chcą z tobą pracować, ale są też tacy, którzy nigdy cię nie polubią, niezależnie od tego, co zrobisz. To samo miejsce, które jest świadkiem narodzin pięknych dzieci, jest tym samym miejscem, w którym ludzie wydają ostatnie tchnienie. A żeby było bardziej personalnie, ci sami członkowie Kościoła, którzy prowadzą ludzi do Chrystusa, mogą jako pierwsi potępiać, osądzać i krytykować tych, którzy popadają w grzech. Jeśli jest coś, czego nauczyłem się w tym życiu, to tego, że wszystko ma dwie strony, nawet Biblia mówi o tym, co widzialne i niewidzialne, o chodzeniu wiarą, a nie widzeniem, o aniołach i demonach, o sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Spójrz na Dawida, ten sam człowiek opisany jako według serca Bożego, psalmista, pogromca olbrzymów, także miał swoją pożądliwą stronę, gdy patrzył na Batszebę. Poddał się cudzołóstwu i morderstwu.
To samo można powiedzieć o Eliaszu. Ten sam Eliasz, który stanął twarzą w twarz z setkami proroków i spuścił ogień z nieba, aby odpowiedzieć na ich modlitwy, również uciekł, aby ukryć się przed Izabel. Surowa rzeczywistość jest taka, że wszystko ma dwie strony, nawet w nas samych. Walczymy między robieniem tego, co święte i miłe Bogu, a uleganiem ziemskim przyjemnościom. Celem mojego dzisiejszego nauczania jest skłonienie Cię do dokładnego przemyślenia swojej pozycji w stosunku do Jezusa Chrystusa. Jesteś za czy przeciw Niemu? Możesz się bronić, mówiąc, że nie jesteś przeciwko Jezusowi, ale pamiętaj, że są tylko dwa obozy, tylko dwa królestwa. Albo jesteś po Jego stronie, zginasz kolano i akceptujesz Go jako swój autorytet, albo nie. Jezus Chrystus na tronie twojej istoty lub inna istota, kolejna pasja w epicentrum twojego serca. Wysłuchaj mnie wyraźnie, gdy mówię, że w wiecznej wędrówce są tylko dwie ścieżki, albo znajdziesz się w krainie niebiańskiej, albo w cieniu piekła. Święci, musimy omówić te rzeczywistości, zawsze bądźcie świadomi, że nasze dzisiejsze działania, póki jeszcze oddychamy, odbiją się echem w niewidzialnej sferze. Mateusz godzina szósta trzydzieści trzy wyraża to dogłębnie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko będzie wam dodane. Alternatywne tłumaczenie podkreśla. Starajcie się przede wszystkim zabiegać o suwerenność Jego Królestwa i Jego sprawiedliwość, Jego właściwy sposób bycia i działania, istotę i charakter Boga, a to wszystko będzie wam dane także. Aby ująć to w odpowiednim kontekście, jesteśmy wezwani, abyśmy wybrali Jezusa Chrystusa w świecie, który się Go wypiera, wezwanym do uczciwego życia we wrogiej rzeczywistości. Bycie w boskim obozie oznacza, że Jezus Chrystus rządzi i króluje suwerennie w twoim życiu, nie ma innego suwerena. Poddajesz się Jezusowi, zrozumieć? Życie w uczciwości w wrogim świecie oznacza, że Jezus Chrystus ma pierwszeństwo nad twoimi wyborami, kształtując twoje myśli i kierując twoimi działaniami. Jest to wezwanie do separacji. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, Bóg jest święty, więc i ja muszę być święty. Jestem na tym świecie, ale nie jestem z tego świata. Podejmowanie sprawiedliwego życia pośród przeciwności losu zakłada niebiańską wizję, całkowite oddanie się bieganiu w wyścigu, toczenie dobrego boju wiary, bez poddawania się. Sprawiedliwe życie we wrogim świecie oznacza całkowite poddanie się woli Bożej. Dlatego pytam, w jakim królestwie mieszkasz? Albowiem istnieje Królestwo Boże i Królestwo Ciemności. Za jakim królestwem tęsknisz? Którego królestwa jesteś sługą? Nikt z nas nie może służyć dwóm panom. Biblia stwierdza w Ewangelii Mateusza godzina szósta dwadzieścia cztery, nikt nie może dwóm panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo przy jednym będzie trzymał, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie.
Nie da się kochać Boga i kochać świat, ciało i grzech. Dzieje się tak dlatego, że kiedy oddasz swoje życie Chrystusowi, rozpoczyna się przemiana, dlatego nazywa się ją nowym narodzeniem. Umieracie dla ciała i dla grzechu i umieracie, dopóki nie zobaczycie Jezusa. Święci, zachęcam, nie możecie mieszkać w obu królestwach, nie możecie służyć Bogu i szatanowi. To tak nie działa, nie mogą mieć trochę świata i trochę Pana. Nie ma złotego środka, albo Bóg, albo nic, to Bóg ponad wszystko. Wzywam was do służenia Panu, Królestwu Bożemu, Jezusowi Chrystusowi. Królestwo ciemności nie oferuje nic wartościowego, nic wiecznego. Ale o Królestwo Boże to zupełnie inna narracja. To królestwo przedstawia życie wieczne, trwałą radość i pokój, daje ci przywilej przebywania pewnego dnia w obecności Wszechmogącego. Wybierajcie zatem Królestwo Boże, święci, wybierajcie życie ponad śmierć, wybierzcie Jezusa. Jeśli mnie dzisiaj posłuchacie, wciąż jest czas, wciąż jest szansa na przemianę waszego życia. Mogą trwać przy swoim grzesznym postępowaniu i stawić czoła boskiemu sądowi lub mogą zwrócić się do Niego w pokucie i otrzymać Jego przebaczenie i łaskę. Rozszerzenie Ewangelii według Mateusza siedem, trzynaście myślnik czternaście ostrzega: wchodźcie przez wąską bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zagłady, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Wąska jest brama i wąska ścieżkę prowadzącą do życia, a niewielu jest tych, którym udaje się to dobrze. Czy zdecydowałeś się pójść wąską i trudną ścieżką, ale która prowadzi do życia wiecznego? Biblia mówi, że niewielu ludzi ją znajduje. A może wybrali szeroką ścieżkę, na której mogą bez ograniczeń realizować swoje zachcianki? Czy wybrałeś przyjemności tego świata, czy karność prawości? Czy wybrali pogoń za władzą i bogactwem materialnym, czy też pogoń za świętością? Krótko mówiąc, list do Hebrajczyków godzina czwarta trzynaście bez ogródek przypomina, że Bóg wszystko widzi i że wszystkie nasze czyny zostaną ujawnione w dniu sądu. Historia Noego ilustruje konsekwencje grzechu i jego nieuniknione objawienie. Ale jako chrześcijanie mamy nadzieję na zbawienie przez Jezusa Chrystusa. Zwracajmy się do Niego w pokucie, ufni w Jego wierność i prawość, aby przebaczył nasze grzechy i oczyścił nas od wszelkiej nieprawości. Obyśmy żyli w atmosferze czci i uwielbienia dla naszego Zbawiciela. Niech wywyższa i wysławia Boga, wiedząc, że pewnego dnia odpowiemy za wszystkie nasze czyny. Oczy Pana są czujne i szukają tych, którzy Mu służą całym sercem, którzy Mu całkowicie ufają. Kiedy w życiu stajemy przed wyzwaniami, nie powinniśmy pokładać ufności w ludziach, ale raczej w Bogu Wszechmogącym, gdyż On nieustannie szuka tych, którzy są naprawdę oddani i Mu ufają, przemierzając całą ziemię w poszukiwaniu tych pobożnych dusz. Moje główne wołanie w modlitwie brzmi: Panie, strzeż mnie, otwórz moje oczy i uszy, abym rozpoznał znaki, które dajesz nam jako swoim dzieciom.
Ważne jest, abyśmy nie przegapili objawienia znaków Bożych. Pismo Święte w Dziejach Apostolskich godzina druga siedemnaście ogłasza, że w dniach ostatecznych Bóg obficie wyleje swego ducha na całą ludzkość i jakże smutne byłoby, gdyby jakikolwiek wierzący zlekceważył ten cudowny znak. Dlatego też nie skupiam się przede wszystkim na tym, aby przegapić wyłanie Ducha Świętego w dniach ostatecznych, ale raczej na byciu aktywną i przyjmującą częścią tego boskiego wydarzenia. Bardzo ważne jest, abyśmy nie przeoczyli wyłania Ducha Świętego w dniach ostatecznych. Zamiast rozpraszać się innymi znakami, gorąco pragnę być aktywnym uczestnikiem tego wspaniałego wydarzenia. Chcę, aby Duch Święty całkowicie zalał moje życie. W dniach ostatecznych musimy zwracać uwagę na ten szczególny znak od Boga, bo jeśli nie będziemy się modlić i czuwać, Dzień Pański nadejdzie cicho, jak złodziej w nocy. Biblia ostrzega nas, abyśmy byli czujni i czujni, nie tylko skupiając się na niegodziwościach świata, ale także na znakach niebiańskich. Jeśli nie będziemy uważni, Dzień Pański nas zaskoczy. Jana czternaście, dwa myślnik trzy przypomina nam o wielu mieszkaniach w domu Ojca, a Objawienie trzy, dwa myślnik trzy nawołuje nas, abyśmy przebudzili się i wzmocnili to, co pozostało. Jeśli nie będziemy uważni, zostaniemy zaskoczeni jak złodziej w nocy. Więc to jest nasza szansa, aby chwalić i wysławiać imię naszego wszechmogącego Pana za życia, ponieważ nie wiemy, jak długo przetrwamy, ponieważ jesteśmy ludźmi i na nic nie mamy wpływu. Bóg wie wszystko i Pisma Święte są po to, aby nas prowadzić. Nie możemy pozwolić, aby rzeczy tu na ziemi przykuwały naszą uwagę bardziej niż rzeczy w samochodzie. Biblia wzywa nas do przebudzenia. Pan chce, abyśmy byli świadomi realności nieba i piekła oraz zbliżającego się dnia sądu. Tak jak kierowca, który zasypia za kierownicą, może przeoczyć najważniejsze znaki drogowe, tak Bóg daje nam wiele znaków, abyśmy byli czujni. Jego słowo jest pełne wskazówek, że czas na tym świecie ucieka. To pozytywna wiadomość. Jeśli chodzi o mnie, ostatecznym celem podróży wydaje się niebo. Nigdy więcej smutku, tylko radość i pokój w obecności Pana na całą wieczność. Żyjemy tak, jakbyśmy wiedzieli, że nasze dni są policzone, gromadząc skarby w niebie i codziennie zmagając się z wyzwaniami. Zamiast trzymać się szkodliwych ludzi i nawyków, musimy uwolnić się od niewolnictwa i ucisku. Chrystus przyszedł, aby zaoferować nam życie w obfitości i wolności, ale to od nas zależy, czy przyjmiemy ten dar. Rozejrzyj się i zobacz znaki czasu: głód, zarazę, klęski żywiołowe. Proroctwa biblijne spełniają się na naszych oczach, a powrót Chrystusa jest bliski.